I got broads in Atlanta, just to lean the family.
Do you feel the vibes?
Siemaneczko widzowie, to jest kolejny odcinek, dzisiaj nagrywamy z Marcino Fortnite'a i dzisiaj sprawdzimy, czy ludzie z Fortnite'a mają uczucia i zrobimy serce i będziemy czekać, aż ktoś się do nas przytuli, albo nas zabije ze snajpy, albo po prostu nas oleje.
Siema!
Na przykład ja miałem typa, co miał 5 medalionów, po prostu koło mnie przeszedł, więc nie wiem, co on miał w głowie, ale my się widzimy w busie.
Mamy na...
Widzowie, my już jesteśmy, teraz zbieramy matsy, żeby to w ogóle zrobić. I pamiętajcie oczywiście odcinki w piątek, sobota, niedziela i środa. Wezmę czepiaki, gdyby jakiś Bambi zaczął do nas strzelać, jakiś bot, bo myślę, że połowa graczy to na razie będą tylko boty.
No też tak, no myślę też. Czekaj, ja zobaczę, co ten bot sprzedaje.
Ja sobie pofarmię drewno.
Ja wiem, że ten bot sprzedaje, bo może bym coś kupił fajnego. A lubisz moje odcinki oglądać? Lubisz moje odcinki oglądać? Mam czepiaki potem na kupić czepiaków. A lubisz moje odcinki oglądać? No. A ciekawe, że tak w ogóle tak naprawdę teraz to, że my się spotkaliśmy, przez to, że napisałeś na czacie. O nie. W ogóle jak mnie znalazłeś? Jak znalazłeś? Nie wiem, bo to masz jakieś małego youtubera. Tak losowo.
No więc widzowie, my już trochę nazbieraliśmy maców. To ja wam pokażę, jak zbudować proste serce. Więc bierzemy takie coś, budujemy się 3 kratki do góry, wstawiamy podłogi, bierzemy schody, 2 razy do góry, teraz takie coś, takie coś,
Ej, chcesz szczepiaki? Chcesz szczepiaki? Chcesz szczepiaki? Ej, chcesz szczepiaki? Tylko proste zrób, a nie krzywe. Jak kiedyś zrobiłeś krzywe.
takie coś, takie coś, cicho, jest takie coś, takie coś. I teraz idziecie tutaj i tutaj teraz budujecie idealnie, wam tutaj to wychodzi.
Ej, teraz chyba proste zrobiłeś. <laughs> Ej, chłopie, ale to ładnie wyszło.
I teraz niszczymy te podłogi.
Teraz nie jest takie krzywe jak kiedyś.
No i mamy serduszko, za chwilę wam pokażę, jak się prezentuje tylko taką platformę.
O,
To jest, ja powiem że tutaj. O, nie chciałem wyrzucić te małe poty. Czekaj, bo mam lagi. Dobra. No i teraz tak się prezentuje serce.
ale te szczepiaki?
Moim zdaniem bardzo ładnie wygląda.
Ej, ja chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać.
Jeszcze...
Jak to będzie wyglądać na przykład, jak jakiś typ przyjdzie.
Takie to jest zrobię.
O panie, ej, to widać, patrz, ej. Ładne to jest z daleka.
Ja zniszczę to. Oczywiście nagrywamy z moim widzem.
Powiem ci, że ładne.
Dobra. Już to ładnie zedytowałem, no i co teraz? Wystarczy tylko czekać aż... Halo, emotka. Aż ktoś się przytuli. No więc widzowie, niestety ktoś zaraz zaczął strzelać i trochę nasze serce zniszczył. Więc ja je już naprawiam.
Żeby ładnie wyglądało, tutaj ładny edit zrobimy.
Ale tak czepiak rzucam do ciebie. Pum, pum.
Tutaj to też naprawimy.
Ej, strefy nie mamy tak za bardzo. Już chyba tu nikt nie przyjdzie, wiesz?
Idzie ktoś!
Serio? To przytul, ja też zaraz przyjdę.
On chyba idzie po kartę swojego gracza. Nie.
A serio?
Halo, koleś. On nie kontaktuje.
Ale nie widzę. Strzelać?
No chłopie, darmowy kill.
A my gramy na rangach? Nie. Nie widzę, gdzie to on jest? Ej, zaznaczysz mi go?
No on gdzieś tam poszedł. Ja nie wiem nawet, gdzie on jest. Ja już go nie widzę. Dobra, chyba musimy pójść dalej, bo niestety strefa nam nie siadła.
Oczywiście wszystko pod górę.
No dawaj, ja wrzucam crashpady i się wybijam.
Dlatego tylko tego miasta będzie dużo typów. Dużo masz masu? Ja mam 100.
Ej, dawaj polecimy po ninja i zbudujemy serce koło ninja zrzutu.
Ej, co jakbyśmy wzięli ten rzut?
A weź furę, weź G-klasę, weź G-klasę.
Okej. Co jakbyśmy dali w prezencie to?
G-klasę chodzi ci?
Nie chodzi. Ej, jakbyśmy mogli dać auto w prezencie i byśmy mogli...
Dobra, nie, ja to otwieram i po prostu to zostaje u mnie.
Nie, i byśmy...
W ekwipunku, co nie? Bo jednak nie chcę komuś tego dawać.
A to jak nie chcesz, no to możesz mi dać. Jak nie chcesz tego.
No nie, ja chcę właśnie dla siebie zatrzymać. Jak przejdzie... Co ty robisz? Czy ty raz o serce kolapsujesz?
Sorry.
Weź to odbuduj.
Nie. Ja bym chciał tu auto, wiesz?
Ej, dobra, ja maców nie mam. Skończyły mi się praktycznie, to poczekaj.
Ale...
Ja zejdę i sobie to drzewo zniszczę.
Ja mogę ci dać 100.
Dobra, nie, ja już mam. Ja już mam. Daj, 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 daj. Przyda się?
O. Wiesz co? Ja bym na przykład... Masz taką emotkę na przykład co taka pokazuje, jak masz takie ding, takie ding, ding, ding. Na przykład pokazuje na to, że to jest jakby twoje w prezencie, abyś miał na przykład, to byśmy mogli pokazać, że na przykład w prezencie dostali auto. Tak.
Nie, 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 to nie mam, ale ja mam przytulasa. Ej, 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 ej. Dużo pota. Stworzę to sobie.
Dałoby radę tam auto dać? Ja zobaczę, ej, weź tu Czekaj.
Ej, ja na razie nie wyrzucam pizzy, bo jeśli nie będziemy mieli strefy, to dupa będzie.
Ja chcę zobaczyć, czy auto wiedzie.
Strefy nie mamy. Strefy nie mamy, centymetry, chłopie.
Mamy. Zobaczymy, czy auto to wiedzie po schodach. Wiedzie! Wiedzie, chłopie.
No to schody zostaw, to schody zostaw. To co, ja będę tak przed tym trochę stał, żeby być w strefie. Na razie, kurde, nikogo nie ma, to co widzę? Widzimy się, jak już będzie jakiś koleś.
Jak to auto zaparkowało? Jakby co, to te auto... O. Strzelają!
Widzowie, ktoś strzela, ale to jest bot. A to nie bot, chłop miał nick ciąć.
Co miał?
Ciąć normalnie miał nick. Fajny lucik. No normalnie chłop miał jakieś chińskie znaczki.
No przynajmniej...
Ej, ledwo wyłączyłem nagrywanie.
To jest cincia.
Widzę, ledwo wyłączyłem nagrywanie, już ktoś bił, więc nadal czekamy.
2 hours later.
Widzowie, mieliśmy dwóch bambików, którzy nie umieli grać.
Ej, ty!
Więc ich zabiliśmy, znaczy to byli coś bambicy, próbowałem z nimi, kurde, zrobić soję. Ale to byli boty, no to co?
Ale są takie mi...
Czego się spodziewaliśmy po botach?
O niczego praktycznie. Ej, słyszę auto! Pomóż! Pomóż! Ja chyba mam typu. Pomóż!
Lecę. Musimy gdzieś serce zbudować, chodź do środka strefy.
Ej, chodź, otwierają, otwierają. Da, jak my tym sposobem uciekamy?
Wsiadaj.
Jak my wygramy.
Musimy gdzieś w środku... No wsiadaj!
Ej, no, myślisz, że my to wygramy, chłopie?
O, kurde, spadłem. Czekaj, jadę po ciebie do góry.
Dobra?
Aha, też spadłeś. Dobra, lecimy widzowie zrobić serce. Jak je zbudujemy, to widzimy się, jak je zbudujemy.
I love you.
Widzowie, bo jest problem.
Halo?
Bo my mamy top 4.
Kto?
Widzowie, jest problem, bo mamy top 4.
Ej, widzowie, napiszcie w komentarzu, co byście zrobili na naszym miejscu. Czy zabili, czy zabili i wygrali grę, czy dali im wina.
Ja bym dał wina.
I na przykład zrobili serce, żebyśmy my zginęli, a ktoś by wygrał. Napiszcie w komentarzu. I tu się biją obok nas.
To jest oczywiste, że bym dał wina. Jak o tym jest odcinek, to oczywiste, że bym dał.
Ej, oni, chłopie, oni tu są, oni idą na nas, oni idą na nas chyba. A nie. Ja mówię na łódce, ja by...
Ej, kto dzwoni?
Ja.
Do kogo?
To Wiktor.
Dostał 105.
Wiktora.
On się z kimś strzela.
Ajajaj.
Chłopie, coś by za chwilę...
Chłopie!
My mamy top 3.
Użytkownik, do którego dzwoni.
Ja chcę koronkę, chłopie!
No, ale to są medalioniarze, Big Brainie.
Wiem. To są dwójki Big Brainie.
Wy się nigdy nie przyjaźnicie z tymi typami.
Ja... O, to jej.
Marcel. Marcel. Wiktor. No co ja mam co chwilę kogoś innego na głowie, kurde. Muszę zrobić.
Odczep się.
Ja bym ich atakował, do ataku.
To idź.
I dedniasz. No, na 1000% dedniasz.
<laughs> O, Marcin.
Martin.
Ej, dobra, zbuduj się, żeby nas widzieli. Oj, co ja robię ze swoim...
Nie mam.
A nie, oni nas...
Strzelają,
Ej, soja chce! Nie! Macha kilofem!
Aha. Co wy robicie znów?
Jest! Mamy z nimi soja!
Macie teammate'a?
Tak! Mamy z nimi soja. A, strefa! Chodźcie. Ej, mamy z nimi soja!
A tak oni później z was zabiją.
Ja, tak, też mi się tak wydaje.
Dobra, siadaj! Jedziemy z nimi klasą!
Jedziemy nadal z nami.
Ej, co ja robię ze swoim życiem?
Ja bym ich zabił.
Nie, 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 nie bij ich.
A i tak musimy.
Ej, mamy top 4. Skaczemy z wysokości, Marcin.
Nie!
Skaczemy. On nie chce, żebyśmy my skakali, a on to w dupie, ja idę skakać.
Dobra, wiesz co? Dostałem snajper, zdradzili mnie! Ale fagasy, nie? Ej, nie skacz! Aha, ale fagasy. Co ty zrobiłeś najlepszego, nie?
Zrobiłem bardzo mądrą rzecz.
Bardzo głupią rzecz.
To się nazywa widzowie serca, ale on tego nie rozumie.
Żelazny. A ja... Nie no, nie wiem, jak on to mógł zrobić.
A ja nie wiem, jak on tego nie rozumie.
Mieliśmy wina... A ja nie wiem, jak oni mogli mnie zabić! Niektórzy... Czemu? A...
Widzowie, na tym kończymy odcinek.
To... Nie, to chyba oni nie mają serca, a nie ja, bo oni nie zabili bezczelnie, ale są bezczelkami.
O tak, ale ty ich chciałeś zabić, to ich strzelałeś, to się cię nie dziwię, że cię zabili.
Ej, chłopie. Nie strzelam do nich!
Narka, widzowie.